Do oglądania 112 odcinka Faktów Czwórki zapraszają wszyscy redaktorzy.
Witamy nowy rok 2012! Hurra!
Jest to nasze pierwsze wydanie w nowym roku kalendarzowym.
Spotkamy się wspólnie, by razem powitać rok 2012.
112 odcinek, rok 2012 mogą się okazać magicznymi liczbami.
Życzymy wszystkim, by w tym roku spełniły się najskrytsze marzenia.
Aby każdy z Was miał siłę na rozwijanie swoich pasji i zainteresowań.
Tradycyjnie dużo zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. W nowym roku czekają na nas nowe wyzwania.
Chcemy, abyście i Wy włączyli się w tworzenie naszej telewizji.
Jeśli macie jakieś pomysły, ciekawe propozycje, czekamy na Was.
Pokażemy teraz najważniejsze wydarzenia minionego roku.
Teraz pokażemy Wam, jakie postanowienia noworoczne mają nasi koledzy i koleżanki.
Chciałabym się bawić więcej z moim chomikiem.
Ja będę chciała być bardziej grzeczna.
Będę się bawić z siostrą.
Chciałbym, żeby Adam mi wreszcie odpuścił, żebym chociaż mógł pogłaskać chomika.
Będę się starać, żeby mieć same R.
Ja bym chciał się pobawić z moją siostrą.
Ja bym chciała bardziej się uczyć w szkole.
Chciałabym w tym roku być najgrzeczniejsza z całej klasy i chciałam się po prostu poprawić.
Chciałbym w tym roku ładniej pisać.
Chciałbym być w tym roku lepszy z nauki i grzeczniejszy.
W tym roku chciałam być grzeczna i nie jeść słodyczy.
Chcę być w tym roku grzeczny. Chciałam częściej sprzątać swój pokój. Chciałbym nie spóźniać się do szkoły.
Nie chciałbym być niegrzeczny, tylko chciałbym być najlepszy w szkole.
Pierwsze ważne wydarzenie w nowym roku to Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W naszej szkole również odbyła się zbiórka na ten cel.
Jak zwykle dużym powodzeniem cieszyły się maskotki. W następnym odcinku przekażemy Wam, jaką kwotę udało nam się zebrać.
Zobaczmy migawki z tej akcji.
W czasie ostatnich wywiadówek naszą szkołę odwiedziła pani Joanna Piosik. Wydała ona książkę Niezbędnik ucznia. Ucz się z głową.
Można ją było zakupić, by poćwiczyć w domu różne metody skutecznego uczenia się. Otrzymaliśmy książkę wraz z dedykacją od autorki.
Udało nam się przeprowadzić krótki wywiad z panią Joanną.
Witam serdecznie, nazywam się Joanna Piosik, jestem nauczycielem przyrody i po dwudziestu kilku latach napisałam taką pomoc dla uczniów, poradnik skutecznego uczenia się pod tytułem Niezbędnik ucznia. Niezbędnik ucznia zawiera w pierwszej części nawyki skutecznego uczenia się, a w drugiej 21 różnych metod do uczenia się różnych przedmiotów. Jest przyjęty dobrze przez uczniów, ponieważ powstawał razem z nimi. Był wynikiem odpowiedzi na ich problemy, na ich trudności w mojej szkole, no i sprawdzony jest w praktyce. Również rodzice są nim zainteresowani i nauczyciele. Także uważam, że dużo dobrego zrobił i może zrobić. Na koniec informacja dla tych, którzy chcieliby nabyć Niezbędnik ucznia. Jest możliwość u mnie kupienia, u autorki, w księgarniach niestety nie. Podaję mój adres: Góra, ulica Pszczyńska 11/2, a najlepiej telefonicznie 32 211 70 89 w firmie Dobra Książka.
Przypominamy, że trwa jeszcze akcja Góra Grosza.
W przyszłym tygodniu odbędzie się jej finał.
Przynieście drobniaki, a finał będzie nie byle jaki. W ciągu roku udało nam się zamienić Raffaello na grosze.
Waga tych pojemników mówi sama za siebie.
Kto ma w domu jeszcze jakieś drobne zaskórniaki, przynieście je do nas.
Zapraszamy!
112 odcinek Faktów Czwórki prowadzili nasi redaktorzy.
To tyle informacji z minionego tygodnia. Oglądajcie nas!